Witajcie, moi drodzy. Na sam początek chciałbym powiedzieć, że to, co się dzieje obecnie w kraju, to prawdziwy koszmar i łączy się w bólu ze wszystkimi, którzy obecnie przeżywają jakieś problemy związane z powodziami. Przychodzę do Was z dość osobistą prośbą, chyba po raz pierwszy tak bezpośrednio o coś Was proszę. Wskutek powodzi niestety ucierpiały też bliskie mi osoby i w związku z tym chciałbym prosić Was o pomoc w miarę Waszych możliwości. Przekazuję Wam link do zbiórki pieniędzy na wyremontowanie mieszkania po tym, jak cały majątek życia został właściwie stracony podczas powodzi w Kłodzku. Oczywiście nie wymagam od Was absolutnie, żebyście tam wpłacali, jeżeli nie macie takiej możliwości. Wystarczy, jak udostępnicie tę zrzutkę komuś, kto mógłby na przykład wspomóc. Zdaję sobie sprawę, że takich sytuacji w Polsce są obecnie tysiące, ale jeżeli ktoś przez wzgląd na sympatię do mnie lub po prostu na zwykłą ludzką życzliwość będzie w stanie pomóc, to będę naprawdę bardzo wdzięczny. Jednocześnie nie martwcie się, sytuacja bezpośrednio mnie nie dotyczy, tak jak mówię, są to osoby mi bliskie, natomiast ja bezpośrednio nie ucierpiałem, więc jakieś życzenia szybkiego powrotu do normalności i tak dalej, to proszę kierować w komentarzach pod tą zbiórką. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy zdecydują się jakkolwiek pomóc tej zbiórce, a my już przechodzimy do właściwego tematu odcinka. Polskie czytelnictwo ma wiele problemów, nie ukrywajmy tego. Mamy kiepskie i potencjalnie szkodliwe young adult, mamy wydawnictwa, które łaszą się na hajs i nie patrzą, czy treści, które wydają, są jakkolwiek jakościowe. Mamy pisarzy, którzy nie robią żadnego researchu i którzy po prostu piszą pod publiczkę i to niestety niezbyt wymagającą. Mamy całe zatrzęsienie book mediów, które oprócz zerowej merytoryki fundują nam dodatkowo dramę i całą masę niepotrzebnego bullshitu, ale oprócz tego wszystkiego mamy rankingi czytelnictwa. Ranking czytelnictwa, jakiś sondaż, ankieta przeprowadzona wśród ludzi, by określić, czy ci czytają, czy mają kontakt z literaturą, czy nie są jak statystyczny Polak i lubią czytać książki. I pewnie sobie myślicie, ale Nikodem, dlaczego to jest takie złe? Dlaczego mielibyśmy jakoś się przeciwstawiać rankingom? Przecież one nam pokazują, ile ludzi czyta. No i w tym właśnie jest cały problem. Bo widzicie, dane statystyczne to martwe liczby i do samych danych statystycznych bym się raczej nie przyczepił. Przyczepiam się raczej do narracji, która jest wokół tego prowadzona. Na sam początek jednak zadam wam takie małe, szybkie pytanie. Kiedy ostatni raz widzieliście jakieś badanie, ankietę, sondaż, wyniki jakiegoś eksperymentu społecznego, statystyki odnośnie tego, ile osób ogląda filmy, seriale, gra w gry wideo, czyta mangę, komiks, chodzi do teatru?
Mało, prawda? Albo wcale. A ile razy widzieliście zaplanowaną odgórnie akcję, która miała na celu propagowanie czytelnictwa? Cała Polska czyta dzieciom. Ile razy widzieliście program, który miał uwznioślić naród, propagować czytelnictwo, książki, literaturę i tego typu rzeczy? Podejrzewam, że sporo. Nie inaczej jest z tymi nieszczęsnymi rankingami czytelnictwa. Chociażby z badaniami Eurostatu z 2022 roku, które miały pokazać, jak wygląda czytelnictwo w Europie. Czy raczej w Unii Europejskiej. No i w artykule na Lubimy Czytać możemy przeczytać, że średnio 54,6% ankietowanych stwierdziło, że w ciągu roku poprzedzającego badanie przeczytało co najmniej jedną książkę. 23,7% osób sięgnęło po mniej niż 5 tytułów, 13,5% po 5 do 9 książek, a 17,4% po 10 i więcej publikacji. No i w porządku, no mamy jakieś informacje, co z tego? Eurostat opublikował również tabelę przedstawiającą podział ze względu na płeć osób, które nie czytają. W kraju nad Wisłą ta różnica należy do jednej z największych w Europie. Nie czyta 33,4% kobiet i aż 59,6% mężczyzn. No i gdzie mam problem? Problem mam z tym, że całe badanie ma raczej wydźwięk w taką stronę, jakby czytanie książki było działaniem pozytywnym i pożądanym. I nie chodzi mi już nawet o ten artykuł, tylko o ogólny wydźwięk tego typu sondaży. Używanie słów czy wyrażeń takich jak to, że aż ileś procent nie czytało ani jednej książki w ciągu ostatniego roku. Że zaledwie tyle i tyle procent czytało tyle książek. Powiedzcie, jak ustosunkowalibyście się do takiego zdania, gdyby ktoś mówił w ten sposób o grach wideo? Aż 60% populacji Polski nie sięgnęło po żadną grę wideo w ubiegłym roku. No prawdopodobnie stwierdzilibyście, że autor jest wariatem. No bo dlaczego ktoś miałby mieć obowiązek grania w gry wideo? Dlaczego w ogóle kłaść jakiś nacisk na to? Rozrywka jak każda inna. No właśnie, rozrywka jak każda inna. Ale co z książkami? Czy książki też nie są rozrywką jak każda inna? Czy też nie są po prostu tekstem kultury, który może mieć naprawdę różne formy i który jest dość płynnym zjawiskiem, bo książka może mieć adaptację filmową, film może stać się grą, gra filmem i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego więc taki nacisk kładziemy na to, żeby ludzie czytali książki, A nie kładziemy tego nacisku na żadne inne źródło kultury. I mam pewną teorię, dlaczego tak jest. Jest tak dlatego, że książka jako medium jest już bardzo stara. Ma kilkaset lat, jeżeli chodzi o książki drukowane, a jeżeli chodzi o książki pisane ręcznie, no to ta historia jest znacznie, znacznie dłuższa. I pomimo tego, że mamy XXI wiek, to dalej książka jest traktowana jako coś niezwykłego, jako coś jedynego w swoim rodzaju. Tak jak w XV wieku, dajmy na to, gdzie książka była absolutnym, mitycznym artefaktem wręcz. Gdzie w średniowieczu jedna książka potrafiła być warta tyle, co jedna wieś. I mam wrażenie, że te przekonania o wyższości książek dalej utrzymują się w społeczeństwie. Masa osób dalej uważa, że literatura jest tym top of the top, jeśli chodzi o kulturę. Przecież skąd bierze się zjawisko snobizmu literackiego? No właśnie dlatego. Słyszeliście kiedyś o snobizmie filmowym, kinematograficznym albo snobizmie growym, komiksowym? Jasne, że jest gatekeeping, ale gatekeeping to nie jest to samo co snobizm. Snobizm to jest już level wyżej, powiedzmy. Powiedzcie, kiedy byliście w szkole, albo jeżeli jesteście dalej w szkole, bo wiem, że mam młodą widownię, to ile razy musieliście przeczytać jakąś książkę na język polski? A ile musieliście obejrzeć filmów? Ile musieliście przeczytać, załóżmy, komiksów? Na ilu sztukach teatralnych byliście? W ile gier wideo, które zostały wam polecone, zagraliście? Ja już nie umiem powstrzymać uśmiechu. No podejrzewam, że niewiele tego było. O ile były jakieś wycieczki do kina, o ile były jakieś wycieczki do teatru, to raczej to było gdzieś tam dodatkowo, na Dzień Dziecka, albo po prostu był czerwiec, no i nie było co robić, bo materiał zrealizowany. Ale ja jakoś nie słyszałem, żeby ktoś kiedyś w szkole wypowiadał się o tym, że jakiś film jest wybitny, że jakaś gra jest wybitna, że jakieś dzieło w formie anime jest wybitne. No nie jestem w stanie się nie śmiać. Społeczeństwo uznało, że książki są po prostu jakimś tworem zesłanym z niebios. Że książki zawsze będą miały wysoką wartość merytoryczną, rozrywkową i intelektualną. I to jest szczególnie ironiczne w sytuacji, w których coraz więcej paździerzy wychodzi na rynek, coraz więcej tanich romansideł, kiepskiego young adult, książek, które są pisane od foremki właściwie, które mają tylko zarobić łatwy hajs dla wydawnictwa i dla autora. A dalej ludzie uważają, że książka to jest coś niezwykłego. Podejrzewam, że duża część osób stawia książki ponad film, ponad serial.
które często potrafią być o wiele bardziej wybitne. Jeżeli wzięlibyśmy na przykład jakiś klasyk kina pokroju Incepcji czy Ojca Chrzestnego i porównali go z książkami, które wychodzą obecnie na rynek, no to mogłoby się okazać, że książki trochę źle się starzeją. Ale zostawmy już ten cherry picking, ok? Skupmy się może na czymś innym, czyli skąd biorą się te statystyki? Dlaczego ludzie tak mało czytają? Dlaczego ten statystyczny Polak nie czyta książek? No powiem wam, dlaczego nie czyta książek. Dlatego, że nikt nigdy nie wytłumaczył mu, że książka to rozrywka i nikt nie pokazał mu tak naprawdę, że książkę można czytać z jakąś przyjemnością. Jeżeli taki statystyczny Polak jedyne spotkanie z książką miał podczas szkoły, w dodatku była to książka napisana trudnym językiem, niezrozumiała, on tej książki nigdy tak naprawdę nie pojął, nie miał mu kto jej wytłumaczyć, bo jeżeli zadawał pytanie, no to się dowiadywał, że jest głupi. I jedyna książka, z jaką on miał do czynienia, to była ta zawarta w... Czekajcie, jak on to robi. <clears throat> Podstawie programowej. Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Pozdrawiam wszystkich widzów Krzysztofa M. Maja. To taki Polak nie będzie czytał książek, bo to jest oczywiste, że będzie do nich zrażony, że wybierze grę, że wybierze serial, że wybierze komiks, bo to jest medium, które zawsze było przedstawiane jako to rozrywkowe, jako to fajne, jako to, które nie wymagało od niego intensywnego wysiłku umysłowego, a nawet jak wymagało, to ten wysiłek był dobrowolny i był przyjemny, a nie był wymuszony. Bo jakaś lektura jest na liście lektur od 50 lat, bo nikt nie chce jej zmienić, mimo że nikt w ogóle nie ogarnia, dlaczego ona tam jest. No to nie dziwmy się, że tyle kobiet, tyle mężczyzn nie czyta, bo po prostu ludzie nie uważają książek za rozrywkę. Bo ludzie nie wiedzą nawet, co ma taka książka, nie rozumieją konceptu książki rozrywkowej, nigdy nie mieli w ręce kryminału, fantasy, science fiction. Ludzie po prostu nie są nauczeni czytania książek, bo system jest troszeczkę zepsuty. Bo system zawsze pokazywał te książki jako tę literaturę przez wielkie L. Jeżeli ktoś miał tę przyjemność dorastania w otoczeniu, które promowało literaturę, które pokazało mu książki, których nie pokazała mu szkoła, no to super, ale wiele osób nie miało takiej możliwości. Porównajmy sobie, ile osób po pracy gnije przed telewizorem, a ile osób czyta książkę. To są naprawdę, no przepaść, to jest przepaść. Mam wrażenie, że też tutaj jest pewne mylne wyobrażenie, dlatego że Zakładając, że aż tyle Polaków nie czyta, to tak jakbyśmy sugerowali, że oni powinni czytać, a przecież wcale tak być nie musi. Nikt nie musi konsumować kultury w określony sposób. Jeżeli ja bym teraz wyszedł i zaczął robić ankietę i potem pokazywał, że no patrzcie, tyle ludzi nie gra w gry wideo. No bo nie musi. Bo może nie chcą, może nie lubią. Może dla niektórych ludzi klikanie w komputer jest głupie. Tak samo dla ludzi niektórych czytanie jest po prostu średnią rozrywką, bo wolą film, wolą serial, gdzie mają jakiś ekran, bo wolą mieć na przykład mangę, gdzie mają obrazki, bo wolą sobie iść do teatru, popatrzeć na realnych ludzi. Dlaczego takie osoby, które wybierają alternatywy, są spychane do tego statystycznego Polaka? Są spychane do tego półmózga, który nie czyta. Być może trochę emocje mnie poniosły, być może trochę wyolbrzymiam. Ale dla mnie taki jest wydźwięk tych wszystkich raportów, tych wszystkich sondaży, statystyk i cyferek. Bo jedyne, co to pokazuje, to to, że nie jesteśmy w stanie dobrze przekazać wiedzy o tym, czym jest książka, jak powinniśmy traktować literaturę. Co to tak naprawdę zmieni? Czy ktoś będzie czytał książki, czy nie będzie czytał książek? Jaki to ma w ogóle wpływ na czyjeś życie? To trochę tak, gdybyśmy oburzali się trochę na ludzi, którzy chodzą na siłownię za to, że nie jeżdżą na rowerze w terenie. Jakie to ma znaczenie, jeżeli obie te grupy uprawiają sport i dbają o swoje zdrowie? Tak samo tutaj i wielbiciele książek, i wielbiciele filmów mają do czynienia z kulturą, z rozrywką w formie beletrystyki, w formie fikcji. Nie rozumiem naprawdę, co mają na celu te wszystkie sondaże, te wszystkie raporty. Czy to jest jakaś mizerna próba ratowania literatury? Czy to jest pokazanie, że ej, patrzcie, książki umierają, ludzie nie czytają? Musimy zdawać sobie sprawę, że żyjemy w XXI wieku. A w XXI wieku oprócz książki, słowa pisanego, jest naprawdę dużo alternatywnych form rozrywki. I to nie tylko tej kulturowej. Więc może zamiast siedzieć i robić statystyki i narzekać, że ten statystyczny Polak nie czyta książek, to zróbmy coś jako społeczeństwo, żeby tych statystycznych Polaków po prostu nie było. I żeby wszyscy byli równi jako ludzie, którzy korzystają z kultury. Bo to, czy ktoś przeczyta książkę, czy obejrzy film, czy zagra w grę wideo, nie powinno go definiować jako jakiegoś konsumenta gorszego sortu, bo mam wrażenie, że tak się widzi trochę tych ludzi.
Że dalej filmy to jest jakiś osobny kosmos. Że dalej gracze to są tylko te piwniczaki, które nie mają nic do roboty, są bezrobotni, siedzą w piwnicy u rodziców i grają w gry. Że dalej anime i mangę to czytają tylko jacyś chorzy psychicznie ludzie, którzy nie mieli nigdy miłości w życiu. Że do teatru i do opery to chodzą tylko jakieś największe snoby i ta elita. Kultura jest dla ludzi. Każda. Jeżeli już mamy robić jakieś porównania, statystyki, rankingi, to róbmy chociaż w takiej kwestii, co się ludziom podoba, jakie gatunki, jakie patrzenie na kulturę. Ile ludzi na przykład czyta horrory, a ile ludzi czyta literaturę piękną. To by były ciekawe statystyki, to by były statystyki, które zapraszają do dyskusji, a jaka dyskusja może się rozwinąć w przypadku, jeżeli mamy 30% kobiet nie czyta i 50% facetów nie czyta. No i co? I co dalej? Co dalej? Dbajmy o kulturę, naszą własną i innych. Dzielmy się kulturą, którą kochamy. I wiem, że cały ten film brzmi dziwnie, bo ja jestem osobą, która kocha książki. To jest kanał o literaturze, ale myślę, że trzeba było nagrać taki film, żeby uświadomił on niektórym ludziom, że kultura to całość, a nie konkretne działy oddzielone od siebie nieprzekraczalną barierą. Mamy XXI wiek. Najwyższa pora się obudzić i nie gloryfikować książek i nie demonizować innych gatunków. Żyjmy i dajmy żyć innym tak, jak chcą. I być może dzięki temu, że ten kanał jest kanałem o literaturze, to mam jakieś większe prawo wypowiedzieć się o tym, co mi się w tym świecie literatury nie podoba. A nie podoba mi się szufladkowanie ludzi i pokazywanie, że książki to się powinno czytać. A reszta? A zresztą to rób ta, co chce ta. Moi drodzy, nie dajcie się zwariować. Nie bądźcie statystycznym Polakiem. Nie bądźcie też po tej drugiej stronie. Bądźcie poza tym. Cieszmy się całą kulturą. Bo przecież każdy z nas co jakiś czas wychodzi ze swojej bańki i ma kontakt z jakimś innym medium. Każdy z nas od czasu do czasu obejrzy film, obejrzy serial, przeczyta książkę, przeczyta mangę, pójdzie do teatru. Świat nie jest podzielony na czytelników, kinomaniaków, graczy itd., itd. Świat to ludzie, a nie tabelki i statystyki. I statystyczny Polak, który nie czyta książki. Najważniejsze w tym wszystkim to to, żeby kultura kwitła i się rozwijała. W każdym gatunku, w każdej formie i w sposób, w jaki my sami ją lubimy. Cieszmy się tym, że ta kultura jest i niech ona będzie ponad podziałami. Na razie.